Dzień dobry, witam wszystkich graczy Fortnite oraz graczy fivem. Dzisiaj przedstawię wam poradnik, jak grać ze snajperki w Fortnite. E, tutaj budujemy sobie rampę i mówię, leci przeciwnik, mówię strzelę, zaryzykuję. Strzeliłem, zabiłem. Udało mi się go ustrzelić, że tak powiem. Zamknąłem sobie plecy, żeby mnie nie zabili. Otwieram sobie skrzyneczki, przewiniemy troszeczkę, żeby was nie zanudzić. Pamiętajcie, farmcie golda, bo to jest ważne. Kupcie sobie bigi. No i mówię, coś tu nie gra, słyszę lotnię, słyszę lotnię, leci przeciwnik. Mówię, strzelę, zaryzykuję, zabiłem. Ja mówię tak, nie, dobra, odpalony, odpalony, odpalony. Następnie idę sobie dalej i zobaczyłem przeciwnika, który skacze na sto trzy metry jak Adam Małysz podczas dzikiego skoku. I mówię tak, zaryzykuję. Udało mi się, ale go nie ubiłem niestety. No to mówię tak, idę sobie dalej, ubiję go kiedy indziej. Widzę jakiegoś przeciwnika, jest to Face Moral i mówię tak, daję mu snajpereczkę w timing. No i pyk, kurwa. Mówię tak, boro do pałeczki, siemanko byku, dawajcie mi kolejnego. Słyszę kolejnego pode mną, mówię, o, masz przejebane byku, nie? Schodzę sobie na dół, widzę, nie mogę tu wejść, biorę sobie drugiego koła, nastawiam, biorę biga, no i go szukam, nie? Szukam go, kurwa, jak ojca w dziewięćdziesiątym szóstym. No i mówię tak, podmienię, wejdę, zobaczyłem go. Mówię, Marko, masz przejebane. Postawiłem schody, nie, kurwa, ściany, sorry. Kołna, bejcik, pyk. I snajpereczkę mu wyjebie jak w dziewięćdziesiątym czwartym. Pyk, pyk, kurwa, elo. Wiecie dlaczego w dziewięćdziesiątym czwartym? Bo w dziewięćdziesiątym czwartym wyjebałem tą snajperkę, elo. Tu se ubiłem lawisza, mówię tak, no dobra mordeczki, no to zabuduję się, reloaduję sobie najlepszą broń. No i widzę, Kman idzie, Kman idzie, coś tutaj próbuję i dostaję kurwa snajperkę na pizdę, mówię siemano byku, gdzie opór? No i to jest mój odcinek, jak grać ze snajperki, musicie po prostu trenować, yy, trenować sobie, za dawnych lat jak strzelicie na przykład jak w dziewięćdziesiątym czwartym, no to będziecie wiedzieli. Yy, otwieramy sobie skrzynki i idziemy dalej. No następnym razem pokażę wam, jak się wyjebałem, no bo to było już unlucky, no ale to do zobaczenia w następnym odcinku, wbijajcie na socjale, wszystkie moje Discordy i tak dalej, siemano, elo.